Treści zawarte w tym materiale mają charakter symboliczny i koncepcyjny. Nie powinny być traktowane jako fakty dosłowne ani dowody naukowe. Film przeznaczony jest wyłącznie do celów edukacyjnych i inspiracyjnych. Zachęcamy do osobistej refleksji oraz krytycznego myślenia. Witamy na kanale Kwantowa Świadomość. Uwaga, dziś obejrzymy instruktaż krok po kroku autorstwa Joe Dispenzy, w którym kreuje rzeczywistość poprzez swoją częstotliwość neuronalną. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i przejdźmy do filmu. A co, jeśli powiem Ci, że duża część Twojej obecnej rzeczywistości wcale nie jest dziełem przypadku? Co, jeśli powiem Ci, że życie, które widzisz swoimi oczami, nie jest obiektywne? Że jest to raczej dokładne, chemiczne i neurologiczne odbicie słów, myśli i emocji, które powtarzasz każdego dnia, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy? Zatrzymaj się na chwilę. Rozejrzyj się wokół siebie. Twoja praca, twoje relacje, twój stan zdrowia, stan twojego konta. Większość z nas wierzy, że te rzeczy nam się przydarzają, że jesteśmy ofiarami okoliczności. Ale współczesna neuronauka, a w szczególności badania doktor Joe Dispenzy, rzucają na to zupełnie nowe światło. W tym materiale nie będziemy mówić o magicznym myśleniu, będziemy mówić o biologii, o chemii mózgu, o fizyce kwantowej. Dzisiaj zrozumiesz, jak przeprogramować mechanizm, który zarządza twoim losem. Dowiesz się dlaczego, gdy zrobisz to poprawnie, wyniki mogą wydawać się wręcz nierealne lub surrealistyczne. Musimy zacząć od fundamentu, którego większość ludzi nie rozumie. Większość ludzi żyje w przekonaniu, że to rzeczywistość zewnętrzna kształtuje ich myśli. Wstajesz rano, widzisz deszcz, więc myślisz, jest brzydko. Ktoś cię krytykuje, więc czujesz się źle. Reagujesz na świat. Jesteś efektem, a świat jest przyczyną. To jest pętla, błędne koło. Twoje powtarzające się myśli tworzą stany emocjonalne. Te emocje z czasem krystalizują się w twoją tożsamość. Jeśli codziennie myślisz o problemach, twoje ciało uzależnia się od chemii problemów. Więc to, co widzisz na zewnątrz, to nie jest świat. To jest projekcja twoich nieświadomych, wewnętrznych wzorców. Twój mózg nie widzi rzeczywistości taką, jaka jest.
Widzi ją taką, jaki ty jesteś. I tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie większość ludzi ponosi porażkę. Może próbowałeś już manifestacji, może czytałeś o sekrecie, próbujesz myśleć pozytywnie, stajesz przed lustrem i mówiąc drżącym głosem: jestem bogaty, jestem szczęśliwy, jestem zdrowy. Ale co dzieje się w środku, w twoich trzewiach, w twoim żołądku? W środku czujesz lęk, czujesz brak, czujesz pustkę. To nie działa i nauka wyjaśnia dlaczego. Ponieważ myśl jest językiem mózgu, ale odczuwanie jest językiem ciała. Wyobraź sobie, że twój umysł to pilot samolotu, a twoje ciało to samolot. Pilot, twoja świadoma myśl, chce lecieć do krainy bogactwa, ale samolot, twoje ciało, jest zaprogramowany na kurs brak i przetrwanie. Możesz krzyczeć w kokpicie, co tylko chcesz. Ale jeśli autopilot ciała jest ustawiony na stres, samolot poleci tam, gdzie zawsze. Powstaje konflikt. Mówisz, jestem zdrowy, a ciało krzyczy, nie, nie jesteś, jesteś chory i przerażony. Podświadomość, która mieszka w ciele, zawsze wygrywa z tym, co świadome. Dlaczego? Bo podświadomość jest milion razy potężniejsza. Dopóki nie zmienisz tego, co czuje twoje ciało, żadna afirmacja nie przeprogramuje twojego mózgu. Afirmacje bez zmiany emocjonalnej są tylko pustymi słowami. Spójrzmy prawdzie w oczy. Jak wygląda dzisiaj twoja codzienność? Dla większości ludzi we współczesnym świecie życie to ciągły stan alarmowy, ciągły lęk, brak jasności, strach o przyszłość. Uczucie, że stoisz w miejscu, mimo że biegniesz tak szybko, jak tylko potrafisz. Twój umysł jest rozpędzony, myśli o tysiącu rzeczy naraz, ale ciało jest wyczerpane i ciężkie. Joe Dispenza nazywa to trybem przetrwania. Kiedy żyjesz w stresie, czy to z powodu korków, szefa, czy wiadomości w telewizji, twoje ciało wchodzi w prymitywny stan. Pompuje kortyzol i adrenalinę. Z ewolucyjnego punktu widzenia ten stan miał trwać krótko. Uciekasz przed tygrysem, a potem odpoczywasz. Ale my, my włączamy reakcję na stres i nie potrafimy jej wyłączyć. Z czasem uzależniasz się od tych hormonów. Stajesz się uzależniony od własnego stresu. Twoje ciało myśli, że jest w niebezpieczeństwie, więc zużywa całą energię na przygotowanie do walki lub ucieczki. W tym stanie nie ma miejsca na kreację. Nie ma miejsca na wizję przyszłości. Nie ma miejsca na uzdrowienie. Twój mózg dosłownie zawęża pole widzenia tylko do zagrożeń. Widzisz tylko to, co może pójść źle. Jak w takim stanie masz manifestować marzenia? To biologicznie niemożliwe.
Ale jest dobra wiadomość. I to jest serce tego filmu. Twój mózg nie jest twardym dyskiem zapisanym na stałe. Twój mózg jest plastyczny, jak glina. To się nazywa neuroplastyczność. Zasada Hebba w neuronauce jest prosta. Neurony, które odpalają się razem, łączą się ze sobą. Wyobraź sobie łąkę z wysoką trawą. Jeśli przejdziesz przez nią raz, trawa się podniesie, ślad zniknie. Ale jeśli będziesz chodzić tą samą ścieżką codziennie, tam i z powrotem, trawa zniknie, powstanie klepisko, potem droga, a w końcu autostrada. Dokładnie to samo dzieje się w twojej głowie. Każda myśl, którą powtarzasz, wzmacnia połączenia synaptyczne. Jeśli codziennie powtarzasz zmartwienie, budujesz neuronalną autostradę do lęku. Twój mózg staje się mistrzem w martwieniu się. Robi to automatycznie, bez wysiłku. Czy podoba Ci się nasza treść? Jeśli tak, mamy nadzieję, że bardzo Ci pomagamy w Twojej podróży. Mając to na uwadze, jeśli możesz i chcesz, pomóż nam, polub i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu możemy dotrzeć z naszymi treściami i wiedzą do większej liczby osób, którym podobają się tego typu treści. Doceniamy to. A teraz wróćmy do filmu. Repetycja tworzy twoją biologiczną tożsamość. Twoje ciało staje się twoją podświadomością. Zapamiętuje emocje lepiej, niż umysł pamięta fakt. Ale jeśli zaczniesz powtarzać nowe sygnały, jeśli zaczniesz zmuszać mózg do myślenia w nowy sposób, możesz fizycznie zmienić strukturę swojego mózgu. Możesz zarosnąć stare ścieżki i wydeptać nowe. To nie jest metafora, to twarda nauka. Ale sama myśl nie wystarczy. Myśl to tylko sygnał elektryczny. Aby sygnał dotarł do celu, potrzebuje siły nośnej. Tu wchodzi sekretny składnik – emocja. Dlaczego czucie jest ważniejsze niż rozumienie? Ponieważ emocja to sygnał chemiczny, który instruuje twoje geny. Badania pokazują, że twoje ciało jest niesamowite, ale w pewien sposób ślepe. Nie odróżnia ono rzeczywistego doświadczenia fizycznego od tego, które intensywnie sobie wyobrażasz i czujesz wewnątrz. Jeśli zamkniesz oczy i z całą mocą poczujesz lęk przed przyszłością, twoje ciało wyprodukuje te same toksyny, co w realnym zagrożeniu. W tym stanie twoje serce wysyła potężny sygnał magnetyczny. Twoje ciało zaczyna wierzyć, że twoja przyszłość dzieje się teraz.
I to jest klucz do manifestacji. Nie przyciągasz tego, czego pragniesz, bo pragnienie oznacza brak. Przyciągasz to, czym jesteś. Musisz poczuć bogactwo, zanim przyjdą pieniądze. Musisz poczuć zdrowie, zanim zniknie choroba. Musisz poczuć miłość, zanim pojawi się partner. To odwrócenie logiki, ale to jedyna droga. Zapamiętaj to zdanie, niech wyryje się w twojej pamięci. Nie manifestujesz tego, co chcesz. Manifestujesz to, kim jesteś. Twój język wewnętrzny tworzy twoją tożsamość. Słowa, które mówisz po ja jestem, są komendami dla twojego przeznaczenia. Jestem zmęczony. Jestem pechowcem. Jestem chory. Twoje komórki słuchają i wykonują rozkazy. Tożsamość kształtuje twoje wybory. Wybory tworzą twoje doświadczenia, a doświadczenia potwierdzają tożsamość. Aby zmienić życie, musisz dosłownie stracić zmysły. Przestać wierzyć swoim zmysłom, które widzą starą rzeczywistość, i zacząć wierzyć swojej wizji. Jak mówi Joe Dispenza, kiedy zmieniasz swój stan bycia, rzeczywistość nie ma wyboru, musi odpowiedzieć. Nie możesz być ofiarą i twórcą jednocześnie. Musisz wybrać. Teraz. Dlaczego tak trudno jest utrzymać ten stan dzisiaj? To ważne pytanie. Świat walczy o twoją uwagę. To jest wojna o twoją świadomość. Media społecznościowe są zaprojektowane przez algorytmy tak, by wzmacniać powtarzalne stany emocjonalne, zazwyczaj porównywanie się, brak, zazdrość lub gniew. Wiadomości utrzymują twój mózg w ciągłym poczuciu zagrożenia. Negatywny język staje się twoim nawykiem neuronalnym. Twój mózg uczy się oczekiwać najgorszego, staje się paranoikiem. Nauka pokazuje jasno, chroniczny stres blokuje neuroplastyczność. Kiedy jesteś w stresie, twój mózg sztywnieje. Wracasz do starych, bezpiecznych, nawet jeśli bolesnych programów. Brak obecności uniemożliwia świadomą kreację. Jeśli twoja uwaga jest w telefonie, w przeszłości lub w lęku o przyszłość, nie ma nikogo w domu, kto mógłby tworzyć nowe życie. Musisz odzyskać kontrolę nad swoją uwagą. To pierwszy krok do wolności. Musimy też spojrzeć prawdzie w oczy. Żyjemy w epoce cyfrowego przebodźcowania. Twój mózg jest pod nieustannym ostrzałem powiadomień, newsów i mediów społecznościowych. To epoka taniej dopaminy. Każde kliknięcie, każdy lik, każde bezmyślne przesunięcie palcem po ekranie trenuje twój układ nerwowy, by pragnął natychmiastowej, łatwej nagrody. Ale to jest pułapka dla twórcy. Dlaczego?
Ponieważ kreowanie rzeczywistości wymaga czegoś odwrotnego. Wymaga cierpliwości i trwałej uwagi. Jeśli twój mózg jest uzależniony od szybkiej stymulacji z telefonu, traci zdolność do utrzymania wizji przyszłości wewnątrz. Stajesz się reaktywny, a nie kreatywny. Twoja energia płynie do ekranu, zamiast płynąć do twojego marzenia. Aby odzyskać swoje życie, musisz najpierw odzyskać swoją uwagę od technologii. Krok dwa. Stwórz nowy język. Zacznij mówić do siebie nowym głosem. Używaj prostych, prawdziwych zdań w czasie teraźniejszym. Nie kłam sobie, że jesteś milionerem, jeśli nie masz na chleb. Mów to, co uspokaja twój układ nerwowy. Powiedz w myślach, jestem teraz bezpieczny. Moje ciało uczy się ufać. Mój umysł tworzy jasność. Jestem twórcą mojej rzeczywistości. Krok cztery. Codzienna repetycja. Rób to krótko, ale często. Konsekwencja jest ważniejsza niż intensywność. Każde powtórzenie to nowa ścieżka w trawie. Każde powtórzenie to nowy mózg. Krok pięć. Mentalna próba, mental rehearsal. Zanim wstaniesz z łóżka, zamknij oczy i przeżyj swój dzień tak, jakbyś już był tą nową osobą. Zobacz, jak reagujesz na stres ze spokojem. Zobacz, jak podejmujesz decyzje z pewnością siebie. Twój mózg nie zna różnicy. Dla niego to już się wydarzyło. Instalujesz sprzęt neurologiczny, zanim nastąpi doświadczenie. Krok sześć. Wdzięczność przed faktem. To najważniejszy sygnał dla wszechświata. Zwykle dziękujemy po otrzymaniu czegoś, ale w modelu kwantowym dziękujesz przed. Dlaczego? Bo wdzięczność to emocjonalny podpis, że zdarzenie już nastąpiło. Kiedy czujesz wdzięczność, twoje ciało przestaje szukać i zaczyna przyjmować. Krok siedem. Całkowite odpuszczenie, surrender. To najtrudniejszy krok. Musisz puścić kontrolę nad tym, jak i kiedy to się stanie. Jeśli próbujesz kontrolować szczegóły, wracasz do starego umysłu. Zaufaj, że inteligencja, która stworzyła twoje ciało, wie lepiej, jak zorganizować twoje życie. Zrób swoje i odsuń się z drogi. Teraz posłuchaj uważnie, bo to jest klucz, którego brakuje większości ludzi. Kiedy wypowiadasz te nowe słowa, te pozytywne afirmacje, nie rób tego mechanicznie, jakbyś czytał listę zakupów. Twoja podświadomość nie reaguje na same słowa. Ona reaguje na wibrację, którą te słowa niosą. Nie możesz kłamać swojemu układowi nerwowemu. Jeśli powiesz „jestem bogaty”, ale twoje ciało skurczy się z lęku, nic się nie zmieni. Przegrasz. Sekret polega na tym, by znaleźć słowo, które jest dla ciebie wiarygodne i stopniowo podnosić jego energię.
Zamiast kłamać, powiedz: otwieram się na obfitość. Poczuj, jak to zdanie rozluźnia twój żołądek. Poczuj, jak zdejmuje ciężar z twoich ramion. Mów te słowa powoli, smakuj je. Pozwól, by każde słowo opadło głęboko do twojego ciała, jak kropla barwnika do czystej wody. Zmieniaj kolor swojej energii, słowo po słowie. Kiedy twoje ciało poczuje bezpieczeństwo przy tych słowach, wtedy i tylko wtedy zaczynasz pisać nowy program genetyczny. To nie jest magia słów, to alchemia uczuć. Pamiętaj, to nie dzieje się z dnia na dzień, ale dzieje się dzień po dniu. Zmieniając słowa, które powtarzasz, zmieniasz sygnały wysyłane do mózgu. Zmieniając te sygnały, zmienia się twoja chemia i stan wewnętrzny. A kiedy twój stan się zmienia, rzeczywistość reaguje w sposób, którego nie jesteś w stanie przewidzieć. Nie musisz kontrolować świata, musisz kontrolować siebie. Kiedy się zmieniasz, zmienia się wszystko wokół ciebie. Bo kiedy decydujesz się na zmianę, wszystko zaczyna mieć nowe znaczenie, nową atrakcyjność, nowe energie, nowe ruchy i nowe działania. Wszystko w twojej nowej rzeczywistości zmienia się i odnawia. Jeśli ta wiadomość wydała ci się sensowna, mam prośbę. Oto ona. Napisz pozytywną afirmację w komentarzach, zaczynając od słów wybieram. Na przykład wybieram pokój, wybieram nową przyszłość lub wybieram zdrowie. Wypowiedz to publicznie. Niech to będzie twój pierwszy krok w nowym kierunku. I nie zapomnij zasubskrybować kanału Świadomości Kwantowej i włączyć powiadomień. W następnym filmie zagłębimy się w ten temat jeszcze bardziej. Dziękujemy za poświęcony czas i uwagę. Do zobaczenia w nowej rzeczywistości.